Szczoteczki soniczne w naszych domach to w zasadzie już jest standard. Ale coraz bardziej popularne robią się szczoteczki soniczne do masażu i mycia twarzy. Ta firma połączyła szczoteczkę do mycia zębów soniczną ze szczoteczką do masażu i mycia twarzy. Można? Można, no bo czemu nie? W zestawie z tą szczoteczką mamy aż pięć końcówek. Trzy do mycia zębów, jedna do mycia języka i jedna do mycia i do masażu twarzy. Kiedy zmienimy szczoteczkę, ops, i nałożymy szczoteczkę do mycia twarzy, no to możemy sobie wymasować twarz, sprawić, że krem albo serum do twarzy zostanie lepiej wchłonięte i przyjęte. Zobaczcie, z jednej strony mamy pięćset pięćdziesiąt małych silikonowych włosków, a z drugiej czterysta pięćdziesiąt. One są troszeczkę grubsze. I teraz uruchamiamy sobie tryb takiej szczoteczki do twarzy, tylko teraz make-up mi zejdzie. Ale słuchajcie, jest to tak przyjemne, jest to tak delikatne, że ta szczoteczka będzie się też nadawała do bardzo wrażliwej skóry. Tu się nie musimy obawiać. To było to pięćset pięćdziesiąt, widzicie? Make-up już na szczotce, nie szkodzi. Teraz te czterysta pięćdziesiąt. Tak samo przyjemne i tak samo delikatne jest to masowanie. Super to jest do masażu. Też możemy nałożyć serum i właśnie przy pomocy tych delikatnej, tej delikatnej szczoteczki, tych delikatnych pięciuset pięćdziesięciu wypustek, o, wmasować sobie krem pod oczy. Ale fajnie. Wiecie, to dobry sprzęt jest w ogóle taka szczoteczka do twarzy wibrująca. Fajna. No i teraz tak, przejdźmy do mycia zębów, bo tutaj też dzieje się fajnie. A mianowicie mamy pięć różnych trybów i te tryby działają w różnych czasach. Jest tryb podstawowy. Zobaczcie, jak drgają włókna szczoteczki. Ten tryb mycia trwa przez dwie minuty. Szczoteczki soniczne mają to do siebie, że bardzo dobrze nie tylko dbają o higienę zębów, są bardzo delikatne, tak? Nie szorujemy nimi zębów. I te ruchy szczoteczek docierają również do różnych trudno dostępnych miejsc. Te włókna wykonują dziewięćdziesiąt sześć tysięcy ruchów na minutę. O, teraz była przerwa, czyli zmieniamy kolejną partię zębów, myjemy i tak dalej, i tak dalej. Drugi program trwa również dwie minuty i to jest program do wybielania zębów. Kolejny program to jest program krótki, trwa minutę i to jest wybielanie i polerowanie zębów przednich. Kolejny program trwa trzy minuty. To jest program do masażu dziąseł, to jest program do czyszczenia języka i do tego mamy specjalną kolejną końcówkę. Czyszczenie języka jest bardzo ważne, bo tam znajduje się wiele bakterii. Język należy myć regularnie. Ale również ten trzyminutowy program służy właśnie do tej końcówki, do szczoteczki, która masuje naszą twarz.
I kolejny program, znowu dwuminutowy, to jest program delikatny dla osób z zapaleniem dziąseł. To jest piąty i ostatni program. Na jednym naładowaniu ta szczoteczka będzie pracowała przez siedemdziesiąt dni, zakładając, że myjemy zęby dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Jeśli wyjeżdżamy w drogę, to możemy zabrać ze sobą takie etui, kabelek U S B do ładowania. Chowamy tutaj szczoteczkę i chowamy sobie szczoteczki, z którymi pracujemy. I te szczoteczki w tym etui będą również podlegały dezynfekcji światłem U V. A tak poza tym przyznacie, że cały zestaw wygląda dość elegancko. Może być ozdobą akurat tej łazienki, w której jestem, bo przyznacie, że świetnie uzupełnia kolor kafelków, prawda?